Musisz to zobaczyć, jeśli tęsknisz za szumem morza, ciepłem słońca i echem starożytnych kamieni. Zadar ma historię dla każdego zmysłu. Powędrujmy razem. Najpierw morskie organy. Każda fala tworzy żywą melodię, rozbrzmiewającą wzdłuż nabrzeża. Niedaleko Pozdrowienie Słońca lśni kolorowymi światłami, witając zmierzch. Przejdź obok starych rzymskich ruin i kościoła świętego Donata. Wieki wyrzeźbione w kamieniu. Wejdź na dzwonnicę katedry świętego Anastazji, aby podziwiać widok zapierający dech w piersiach. Przejdź przez Bramę Lądową, strzeżoną przez lwa świętego Marka. Zanurz się w krystalicznie czystej wodzie. Zabierz ze sobą buty do wody, plaże są kamieniste. Wyrusz na pobliskie wyspy lub podziwiaj starożytne szkło w muzeum. Zostań na zachód słońca. Niebo nad Zadarem lśni jak nigdzie indziej. Zaplanuj swoją wizytę. Użyj kodu ZADAR.